Dzień dobry, dzień dobry. Małgorzata Włodarczyk, marketer, coach marketerów, specjalista do spraw marketingu branży beauty. A Ty słuchasz i oglądasz marketingowego pytania tygodnia. Pytanie brzmi: co to jest segment ekskluzywny? Segment ekskluzywny to najwyższy poziom cenowy w segmentacji cenowej według kryterium konsumenckiego. Segment ekskluzywny służy do podkreślenia wyjątkowości, odrębności marki. Produkty z tego segmentu zaspokajają te same potrzeby co produkty z segmentu luksusowego, ale dodatkowo zaspokajają pragnienie bycia częścią elity, przynależności do wyjątkowej grupy konsumentów. W tym przypadku cena jest wyznacznikiem hierarchii społecznej. Markami, które w branży kosmetycznej można byłoby uznać za ekskluzywne, jest na przykład Cliff Christian. Aczkolwiek mam wątpliwości, ponieważ tę markę można już, już kupić w Notino, które nie należy do sklepów ekskluzywnych. E, ekskluzywność na pewno zachowała marka Hermes czy Cartier, a takie marki jak Bulgari, Armani i Yves Saint Laurent moim zdaniem, przynajmniej w branży kosmetycznej, przechodzą do segmentu luksusowego. Tyle na dziś. Zapraszam Cię na kolejne marketingowe pytanie tygodnia.